Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. Dzisiaj porozmawiamy o zmarłym byłym przywódcy Związku Radzieckiego Michaile Gorbaczowie, ale na początku zaległe podziękowania dla wszystkich wspierających mój podcast na Patronite i Zrzutce, w szczególności dla Zuzanny, Joanny i Karoliny oraz Michała, Rafała, Daniela i Dariusza, którzy przedłużyli bądź rozpoczęli subskrypcję. Polecam mojego Twittera oraz profile Po prostu Wschód na Facebooku i Instagramie oraz Muzyczne Radio Wschód na Spotify. Moim gościem jest dr Bartłomiej Gajos z Centrum Dialogu imienia Juliusza Mieroszewskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Michaił Gorbaczow jest postacią wywołującą skrajne oceny. Na Zachodzie jest ceniony, w Rosji przez większość przeklinany. Zajmijmy się najpierw jego działalnością na stanowisku pierwszego sekretarza Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego i prezydenta Związku Radzieckiego. Z jednej strony mówi się o plusach jego polityki, jak głasność, pierestrojka, czyli pewna odwilż w systemie sowieckim. Z drugiej często wspomina się, że to za czasów jego rządów starano się ukryć rozmiary katastrofy w Czarnobylu. Brutalnie pacyfikowano protesty na przełomie lat 80. i 90. Nadal w łagrach i więzieniach siedzieli dysydenci. Jak pana zdaniem ogólnie wypada ten bilans?
To zależy, kto ocenia i tutaj sprawdza się to powiedzenie, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Natomiast powiedziałbym, że Gorbaczow czuł bardzo mocno presję rzeczywistości, w której się znalazł, stając się pierwszym sekretarzem. To znaczy on stał przed decyzją polityczną w kraju, który wydawał 20% swojego budżetu na wojsko, a jednocześnie minister zdrowia mówił publicznie w wywiadzie, że 30% szpitali nie ma dostępu do wodociągów. Z tym Gorbaczow chciał sobie poradzić i chciał sobie poradzić w sposób no, dla nas paradoksalny, bo on szukał inspiracji nie na Zachodzie, nie w wolnym rynku, a paradoksalnie właśnie w Leninie. I on bardzo wiele tego Lenina czytał. Uważał, że patrzył na tę pierestrojkę, na uskorienie, bo to jeszcze takie hasło było rzucone, czyli to przyspieszenie przez pryzmat nowej ekonomicznej polityki, trochę na wzór tej nowej ekonomicznej polityki lat 20. I z pewnością to, o czym dzisiaj często możemy przeczytać, to znaczy on doprowadził do upadku ZSRR, ale to nie było jego intencją. Jego intencja była kompletnie inna, to znaczy on próbował to ZSRR zachować, zreformować i zrobić coś na kształt zachodniej socjaldemokracji. ZSRR zostawił w takiej sytuacji, że w tym wymiarze ideowym i społecznym pojawiło się zdecydowanie więcej wolności.
Polityka głasności, zaczęto upamiętniać zbrodnie reżimu komunistycznego, coś, co jeszcze było niewyobrażalne. Co więcej, Gorbaczow w ogóle zmienił imidż pierwszego sekretarza, to znaczy jego wizyta w Leningradzie i przejście się po ulicach Leningradu, takie normalne relacje z ludźmi, zagadanie do tych ludzi, to było coś niewyobrażalnego po tym trio, które ledwo trzymało się na nogach, to znaczy mam na myśli tutaj Breżniewa, Andropowa i Czernienkę.
No i także obecność żony chyba była ważna, prawda? To też było takie pewne novum.
Tak, jak najbardziej. I w tym sensie on znacząco poszerzył granice debaty publicznej w samym ZSRR, ale jednocześnie, i to jest moja subiektywna ocena, pozostał mu ten taki bezwarunkowy odruch partyjny, jeśli coś działo się złego. I najbardziej chyba symptomatyczne jest jego zachowanie w sytuacji katastrofy w Czarnobylu, to znaczy to milczenie przez niemal 2 tygodnie, wydanie zgody, a w zasadzie presja centrum na to, żeby 1 maja w Kijowie, kilkadziesiąt kilometrów od katastrofy w Czarnobylu, przeprowadzić marsz na 1 maja w Dzień Pracy. To było wszystko to najgorszego, co znaliśmy z poprzednich lat sowieckiej władzy, czyli po prostu zamiatanie pod dywan, milczenie, nieinformowanie społeczeństwa, niekomunikowanie się ze społeczeństwem. No i rzecz chyba najważniejsza i o której mówi się dzisiaj najgłośniej, myślę, w państwach bałtyckich i też w Gruzji, to znaczy Gorbaczow moim zdaniem nie doceniał siły ruchów narodowych i nie do końca wiedział, jak się z tym wszystkim zachować i w gruncie rzeczy zachował się tak, jak zachowaliby się pewnie poprzedni sekretarze generalni, to znaczy sięgnął po siłę, choć bardzo niechętnie. To znaczy jestem sobie w stanie wyobrazić sytuację, w której protesty w Wilnie czy w Tbilisi kończą się zdecydowanie bardziej krwawo. Natomiast to niezdecydowanie Gorbaczowa, takie niezdecydowanie w rozumieniu tym twardogłowym, czyli coś, co oczekiwalibyśmy od lidera w typu stalinowskiego, pokazało, że ten ZSRR jest jednak inny, jakkolwiek cynicznie to oczywiście zabrzmi, bo każda śmierć w tym przypadku była tragedią. Natomiast uważam, że mogłoby się to skończyć znacznie gorzej, gdyby to ktoś inny stał na czele ZSRR.
A czy my możemy powiedzieć, że jemu sytuacja się wymknęła spod kontroli, to znaczy dał ludziom za dużo wolności, nie oczekiwał właśnie takich rezultatów? Także dotyczy to tych republik narodowych, republik nadbałtyckich, gdzie zaczęły się protesty dotyczące właśnie uzyskania pełnej niepodległości.
Ja myślę, że on miał poczucie tego, że jego polityka pierestrojki, jeśli ma gdzieś poparcie, to z pewnością nie wśród twardogłowych polityków partii, wśród których widział duży opór i tu jest, można wspomnieć chociażby artykuł Niny Andriejewej, taki inspirowany artykuł przez jednego z partyjnych dygnitarzy, Jegora Ligaczowa, który to artykuł miał takie przesłanie, że oto Michaił Gorbaczow na naszych oczach grzebie po prostu najlepsze idee ZSRR i że w gruncie rzeczy to, do czego on prowadzi, to jest największa tragedia i powinniśmy coś z tym wszystkim zrobić. A z drugiej strony mieliśmy właśnie społeczeństwo, które było zachłyśnięte tym Gorbaczowem, pomimo fatalnej sytuacji gospodarczej, bo społeczeństwo, że tak powiem, karmiło się tym wolnym powietrzem i wolną dyskusją. To społeczeństwo w pewnym momencie miało poczucie, że no, ZSRR to nie jest miejsce, najlepsze miejsce do życia i coś trzeba tym zrobić. W rezultacie, to myślę, że to jest też klucz do zrozumienia Gorbaczowa i jego porażki. W rezultacie Gorbaczow, jako ten budowniczy imperium ZSRR i reformator imperium ZSRR, przegrał z budowniczymi narodu. I to przegrał z budowniczymi narodu nie tylko w Ukrainie, gdzie Łeonid Krawczuk parł do niepodległości, czy w republikach bałtyckich, czy w republikach kaukaskich, no ale przegrał z tym, z kim, kogo osobiście bardzo nie lubił, kogo uważał za prostaka, czyli przegrał z Borysem Jelcynem. I to jest, jak sądzę, klucz do zrozumienia. Tragedia to chyba nie jest dobre słowo, ale tego paradoksu i tych wyzwań, z którymi się Gorbaczow zmagał.
Dla nas jego wypowiedzi dotyczące na przykład Ukrainy, kiedy mówił, że to państwo pojawiło się dopiero przy władzy radzieckiej, wcześniej było to terytorium Rosji, jednocześnie podkreślając, że sam ma matkę Ukrainkę, ojca Rosjanina, one mogą być trochę szokujące i teraz pojawiają się często takie komentarze, że to, co robi Władimir Putin, to naprawia, powiedzmy, błędy, czy też z punktu widzenia części Rosjan, błędy Gorbaczowa. Czy rzeczywiście można tak stwierdzić?
Kiedy ZSRR zaczyna się walić, a w zasadzie kiedy liderzy partii komunistycznej w 90., 91 roku zaczyna przed ich oczami pojawiać się ta wizja, że ZSRR rzeczywiście się rozpadnie, to wówczas zaczynają się pojawiać dyskusje na temat niesprawiedliwych rzekomo, wedle części tych dygnitarzy, granic potencjalnej Rosji, która ma się stamtąd wyłonić. Bo Anatolij Czerniajew, który był takim alter ego Gorbaczowa, jego najbliższym w zasadzie współpracownikiem i doradcą do spraw międzynarodowych, pozostawił po sobie bardzo ciekawe dzienniki, w których no i jednoznacznie wychodzi, że jest wielkorosyjskim szowinistą, to znaczy on wprost pisze, że nie wyobraża sobie Rosji, przyszłej Rosji bez Krymu, że jeśli utracimy Krym, to utracimy fundament rosyjskiej tożsamości, że część terytoriów Donbasu i południa Ukrainy to są przecież terytoria rdzennie rosyjskie. I to jest rzecz, która łączyła takie osoby jak Anatolij Czerniajew z na przykład Aleksandrem Sołżenicynem, który pisze bardzo podobne rzeczy w tym czasie i który pisze zaraz po puczu Janajewa list do Borysa Jelcyna, to jest 30 sierpnia 1991 roku, jeśli mnie pamięć nie myli, w którym chwali tegoż Jelcyna za słowa jego rzecznika prasowego, które to słowa brzmiały w sposób następujący, to znaczy Rosja zachowuje sobie prawo do zmiany granic. Sołżenicyn też uważał, że jest wielka niesprawiedliwość przede wszystkim w kwestii tych granic ukraińskich, która spotkała Rosję i trzeba to w jakiś sposób naprawić, ale żeby być, że tak powiem, fair względem Sołżenicyna, no to trzeba dodać, że on napisał wprost, że jakiekolwiek rozwiązanie siłowe w tej sprawie byłoby zbrodnią. To znaczy on się domagał referendów w każdym z obwodów, żeby miejscowa ludność się wypowiedziała, po której granicach chce być. No i trzecia osoba, która też myślę jest jakaś reprezentantem pewnej części środowiska rosyjskiego w ówczesnym czasie, to jest Anatolij Sobczak, czyli szef Władimira Putina w Leningradzie, który w 1995 roku publikuje taką swoją książkę na temat bieżącej polityki i on też tam pisze, że te granice, wedle których rozpadł się ZSRR, a w zasadzie został stworzony ZSRR w 22 roku, są granicami niesprawiedliwymi dla samej Rosji, no bo rdzennie rosyjskie tereny znajdują się w Ukrainie, znajdują się na północy Kazachstanu, więc to myślenie Gorbaczowa wbrew pozorom, ono nie jest w żaden sposób oryginalne, to znaczy to jest coś, co łączy osoby, które myślą kategoriami narodowego interesu rosyjskiego, pomimo tego opakowania komunistyczno-internacjonalistycznego, w które się ubierali.
Z drugiej strony można powiedzieć, że Kubań powinien być ukraiński, bo tam też jest duża mniejszość ukraińska.
To możemy się tak przerzucać, gdzie, kto i jak, ale myślę, że kluczowe w perspektywie dzisiejszych wydarzeń wojny rosyjsko-ukraińskiej najlepszym rozwiązaniem byłoby zaakceptowanie tych realiów, które mamy po II wojnie światowej i tych realiów, które Rosja też zaakceptowała po 1991 roku w szeregu dokumentów i traktatów, które podpisywała, czyli wrócenie do czasów z 2013 roku i do granic z 2013 roku.
To przenieśmy się teraz na zachód. Tam Michaił Gorbaczow jest chyba taką postacią bardziej popkulturową, człowiekiem, który wprowadził wolność w Rosji, przynajmniej według tego popularnego odbioru Gorbaczowa, doprowadził do upadku Związku Radzieckiego, no i też pozwolił na zjednoczenie Niemiec, wyprowadził wojska radzieckie z Afganistanu. Tam chyba jest to postać o wiele bardziej płaska, jednolita i taka chyba troszkę z komiksu.
Zachód zakłada oczywiście swoje własne okulary, patrząc na Gorbaczowa. Najbardziej, powiedziałbym, pozytywna ocena Gorbaczowa widać w niemieckich mediach, no bo Gorbaczow zrobił coś, co było w zasadzie niewyobrażalne przez cały ten okres od 1945 roku. Znaczy on de facto zgodził się na zjednoczenie Niemiec bez żadnych ultimatów, bez żadnych warunków, a robił to z bardzo prostej przyczyny, to znaczy to był czysty pragmatyzm, który w zasadzie obserwowaliśmy 24 lutego, to znaczy za tę decyzję Niemcy, ale też cała Europa ma poczucie pewnej wdzięczności, że wyprowadził wojska sowieckie z dawnego bloku wschodniego, że ten upadek ZSRR był relatywnie bezkrwawym, bo moglibyśmy sobie wyobrazić sytuację taką, nie wiem, jaka miała miejsce na przykład w Jugosławii, gdzie zginęły przecież setki tysiące osób. I to jest myślę kluczowe, to znaczy Gorbaczow, godząc się na to wszystko, miał takie intencje, że Europa i Stany Zjednoczone wciągną tę nową Rosję, czy to się będzie nazywało ZSRR, czy jeszcze jakoś inaczej, wciągną do systemu zachodniego, dostarczą technologie, dostarczą pieniądze. Przecież w tych wszystkich rozmowach Gorbaczowa z Bushem z Thatcher, kwestia na przykład włączenia ZSRR do Międzynarodowego Funduszu Walutowego i możliwość skorzystania z tej kroplówki jest na porządku dziennym. No i on za tę gotówkę, za tę technologię, za otwarcie się Zachodu na ZSRR, no płaci w twardej walucie politycznej, to znaczy płaci zgodą na zjednoczenie Niemiec, płaci zgodą na to, że on nie tylko zgodził się na zjednoczenie Niemiec, ale zgodził się też, żeby te nowe Niemcy w tych pełnych granicach, które dzisiaj znamy, będą w NATO, co nie było tak oczywiste jeszcze w roku 90., 91. I to jest ta perspektywa, to znaczy raz otwarcie ZSRR wewnętrznie i poszerzenie możliwości debaty publicznej, a dwa bardzo znaczące, niewyobrażalne dla na przykład poprzedników Gorbaczowa ustępstwa w polityce zagranicznej, których kluczem było zgoda na zjednoczenie Niemiec.
Co nie przeszkodziło później Gorbaczowowi krytykować Zachód, szczególnie Stany Zjednoczone i rozszerzenie NATO.
Jak najbardziej, tylko że Gorbaczow oczywiście patrzył na to już z perspektywy dnia dzisiejszego i anachronicznie starając się wytłumaczyć wewnętrznie w Rosji ze swojej polityki, bo kwestia rozszerzenia NATO na wschód w tych rozmowach ZSRR między Kremlem a państwami zachodnimi się nie pojawiała w roku 90., 91, bo to jest jeszcze moment absolutnie niewyobrażalny dla ówczesnych polityków, bo gdzie mają dyskutować o bazach NATO, nie wiem, w Polsce, na Węgrzech, czy na Litwie, czy na Łotwie, w sytuacji, kiedy wojska Układu Warszawskiego tutaj stacjonują. To znaczy to w ogóle nie było na porządku dziennym. I takie argumentowanie ex post przez Gorbaczowa było tłumaczeniem się własnej opinii publicznej, rosyjskiej opinii publicznej z tego, co zrobił w 89, 91 roku. No bo to też trzeba, myślę, powiedzieć, Gorbaczow po tym, jak przestał być prezydentem ZSRR, jak ZSRR został rozwiązany, no znalazł się na marginesie życia politycznego, to znaczy on funkcjonował jako wykładowca, natomiast jego próby startowania w wyborach prezydenckich kończyły się na tym, że nawet nie przekraczał 10% głosów, więc to jest, myślę, tak bronienie własnej biografii ex post.
Dr Bartłomiej Gajos z Centrum Dialogu imienia Juliusza Mieroszewskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A ja przypomnę, że Michaił Gorbaczow zmarł w wieku 91 lat. To już wszystko w tym Po prostu Wschód. Jeśli spodobał się Państwu konkretnie ten odcinek, możecie mnie wesprzeć za pośrednictwem serwisu Buy Coffee. Dla stałego wsparcia polecam zrzutkę i Patronite, linki w opisie. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.